Cieszę się przede wszystkim, że zarząd chce budować swoje inwestycje na solidnych fundamentach, a nie na piasku. Jest w tym odrobina ironii, proszę Państwa, dlatego że spotkałem się w dniu wczorajszym z osobą, która bodajże w roku 72 odbierała budynek warsztatów GCE. Proszę sobie wyobrazić, że technologia szkieletowa, która została tam zastosowana, jest technologią, gdzie tylko w ścianach szczytowych są fundamenty, a w pozostałych ścianach jest belka podwalinowa z żelbetu. Normalny sposób wykończenia i na tym posadawia się ściany. Więc tak naprawdę nie wiem, dlaczego powstaje problem już po terminie, bo 15 czerwca był terminem, kiedy miał nastąpić odbiór tej inwestycji. Pojawia się informacja, że tam nie ma fundamentu. No, technologia szkieletowa, no właśnie tak jest budowana. Więc ja tak naprawdę życzę rzeczywiście powiatowi, zarządowi, żeby każdą inwestycję budował na dobrych fundamentach. Dziękuję.